Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku milionerzy i częstotliwość występowania stawek. 125 tysięcy, część druga. I na liście 18 kolejnych wersji, gdzie ta stawka występowała w przynajmniej jednej drabince. Drugą część listy otwiera Macedonia, w której na jednej z drabinek 125 tysięcy denarów było przy pytaniu numer 10. W Peru pytanie numer 12, w Polsce najpierw przy pytaniu numer 12 do roku 2003, a od 2008 przy pytaniu numer 9. Portugalia w jednej z drabinek na pozycji 14. W Chorwacji, w Rosji, w obydwu wersjach w Singapurze oraz w RPA na pozycji 12. Na Sri Lance we wszystkich trzech wersjach, i w angielskiej, i w tamilskiej, i w syngaleckiej na pozycji 10. W Szwajcarii, na Tajwanie na pozycji 12. W Turcji, tutaj była maniana, w jednej wersji na pozycji 10, w innej na pozycji 13, a w jeszcze innej na pozycji 14. Na Ukrainie standardowo na pozycji 12, w Wielkiej Brytanii, podobnie jak u nas, w drabince 15-pytaniowej na pozycji numer 12, potem na pozycji numer 9, w drabince 15-pytaniowej na pozycji numer 12, a w drabince 12-pytaniowej na pozycji numer 9. No i w USA w pierwszej drabince i w tej, która obecnie obowiązuje, na pozycji numer 12. No i chyba nie zdziwi nikogo, że najczęściej występującą pytaniem, pozycją, na której najczęściej występowała kwota 125 tysięcy, jest pytanie numer 12. Na 38 przeanalizowanych wersji ta kwota przy pytaniu numer 12 wystąpiła aż 26 razy. Na drugim miejscu pytanie numer 10 5 razy. Miejsce trzecie pytanie numer 13 4 razy. Z trzema punktami. Na kolejnej pozycji pytania numer 9 i 14. 2 punkty ma pytanie numer 11, a po jednym punkcie pytania numer 2, 7 i 8. Pytania numer 1, 3, 4, 5, 6, 15 oraz 16 to pozycje, przy których jeszcze nigdy ta kwota nie wystąpiła. No ale wszystko przed nami. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!